Pobudka, moi drodzy, z tej strony Aurorka oraz Garrett. Przywitaj się.
Cześć, jest tu Garrett.
Dzisiaj zagramy w grę Dead by Daylight.
Summer Boy!
Mamy w naszej... O, właśnie chciałam powiedzieć, że mamy w naszej ekipie Summer Boya i czarodziejkę Sable Ward.
Będzie magiczne rozegranie.
Właśnie. Miejsce spoczynku Azarowa. Złomowisko Auto Haven. O, ciekawe.
Interesujące.
Szamordulca, ale niestety nie wiem, kto to.
Się. Cut.
Że to?
Cut. Cut. Cut.
O nie, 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 proszę cię, ty żartujesz.
Nie, nie żartuję, mówię prawdę. Dobra. O nie, zauważył mnie! Nie wiem, jak to zrobił.
Przecież nie może być.
Peruj gena, bo ja... O matko, przebiegam koło kogoś. No. Dobrze, że zawróciłam. To chyba ty byłaś akurat. Dobra.
O nie, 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 tylko nie kat.
Dobra, poleciałam w drugą stronę.
Nie, no.
Poleciałam w drugą stronę, peruj tam, spokojnie.
Dobrze.
Ubiłam go? Serio? Sam koło Summerbora przy...
Wraca się chyba.
Koło Summerboya przebiegałam pewnie. Bo yy, widziałam, że był koło niego. A, nie zauważył, że reperujesz tam.
Dobra. Dobra, schowałam się. Ja usłyszę jego melodię. To on.
Ja widzę jego ślady po nim.
Zauważył cię?
Trafił mnie tymi swoimi tymi. Tym takim rzutem, pamiętasz?
Tak, wiem. Bo mnie trafił też.
Dobra, na szczęście mnie... Nie oznaczył mnie na szczęście, tylko mnie zranił. Nie, no serio, ze wszystkich mordulców musiałam trafić akurat na niego.
Damy radę, wygramy. Nie z takimi mordulcami mia- miałyśmy do czynienia.
No właśnie, ale ja jego się boję najbardziej. Dobra, damy radę, damy radę.
Właśnie, damy radę.
O, Summer Boy mi pomaga. O nie, o nie, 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 dobra, nie panikuj. Reperuj. Nie, on tu idzie. Panika gaming, panika gaming. O nie, słyszę jego melodię. Gdzie on jest, gdzie on jest? Serio, nie, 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 proszę cię, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. Dorwał mnie, dorwał mnie.
Zauważyłam.
Uderzył w drzewo.
Sable mnie leczy.
Ja, powiesił mnie, powiesił mnie.
Widzę. O no. O no. Ach, blisko było, było blisko. Dobra.
Ale on normalnie, on ma takiego cela, on mnie po prostu trafia. Ja nie wierzę. O, dzięki, dzięki.
Dobra. Reperujemy cię szybko.
A, poproszę o leczenie.
Patrz, czy nie ma tutaj tego gościa.
O nie, nie, nie. Spokojny duch mnie uratował. O nie! Co zrobiłam? Co zrobiłam? Co zrobiłam?
Patrz pod nogi, ty zrobiłaś.
O Jezu, jak to się, jak się tego pozbyć? Jak się tego pozbyć? Da się radę jakoś wyleczyć z tego?
Nie.
Nie, nie, nie jestem naznaczona. Jestem o, o, napiętowana.
Jesteś wybrana.
Za, za, ja nie chcę być tak wybrana. Ja chcę być wolna. No dobra, będę biegała, dopóki to nie zniknie. O nie, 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 nie.
Lepiej reperuj, bo to będzie trzymało cię.
Tak? Ja myślałam, że to szybko zniknie.
Tam. To nie znika szybko. Na reperowaniu.
O, widzę gena.
Dobra, dobra. Nie widzi mnie. Ściga sablę. Dorwał sablę.
Przepraszam.
Jak mam y, te, te takie druty wokół siebie, to mnie widzi?
Mówiąc szczerze, nie wiem. Ale nie, nie stój koło niego.
Dobra.
Dobra, uratuję ją, może mnie wyleczy.
Kopnął mojego gena. O nie, znowu!
Um.
Nie, ja nie wiem, on ma jakiś, nie wiem, szósty zmysł.
Dobra. Leczę ją.
Goni mnie, goni mnie. Goni mnie, no nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę, no nie, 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 nie wierzę. Dość te.
Wow! Całe trio nasze zaczęło krzyczeć. Super! Było.
Dlaczego ja? Nie, no nie mamy szans.
No, dobra. Idę ciebie uratować, bo tutaj ci robią mi pod górkę trochę.
Mhm. Pewnie też boją się kata.
Aha. Wielcy fani pojawili.
A, ty, ty, ty to się nie masz czego bać. To twój ziomek.
Chyba sobie żartujesz, że ja jestem sejfogłowym.
A. Cheryl, ty, sejfogłowy.
No? Swoje uczucia zachowuję w sejfie. Chwilowo.
<laughs> No dobra. A. Ironiczny śmiech przez łzy.
Dobra. Bo ja krzyknęłam. Więc y, bądź daleko od krzyżaczy.
Dobra.
I patrz pod nogi. Patrz pod nogi.
Dobra, dobra, zapomniałam. O, już dawno nie miałam kontaktu z katem.
Ale się uczysz się. To dobrze.
No. Nie no, to chyba do końca rozgrywki będzie.
Chyba tak. Chory. Przynajmniej u was to nie zdejmuje się.
Jak ja mogłam w to wdepnąć?
Ja też bym wdepnęła, gdybym nie patrzyła pod nogi. To. Dobra, biegnie tu, biegnie tu, biegnie tu.
O, super. Serio?
Jednak nie? Dobra, ja reperuję, a ty uratuj ją, dobra?
Dobra.
Tylko uważaj.
Trzymaj kciuki.
Trzymam kciuki.
Da, chodź, kobito, lecimy tam. Chodź, naprawimy ją. Biegnę z sable.
Dlaczego? O. Biegnie tu?
Czy on tu idzie?
Nie. Dobra.
Kobieto, co ty się tak wystraszyłaś? Dobra, pomogę ci. Bo ona gdzieś...
Dobra, reperuję.
A nie jest jednak. Dobra, naprawić, naprawić.
Uwaga, pobiegł w waszym kierunku. Nie, pobiegł tu. Dobra, uciekam.
Dobra, my się schowaliśmy tutaj.
Dobra. Ojeju, Summer Boy zauważył.
Nie, nie! No nie! No ten koleś to ma naprawdę szósty zmysł. Szósty, siódmy, ósmy i wszystkie. Po prostu po kolei, jak tylko leci. Do nieskończoności.
No. To mój gen. O, Summer Boy go reperuje. Już po sable.
Po sable. Nie, ja normalnie mam panika game totalny. Ja nie wiem, co robię.
Ja też. Praktycznie zapomniałam, jak się gra przeciwko niemu.
Ja też.
Do szukania Summer Boya.
Jeju. To był właśnie plus dwa versus osiem. Tam nie było kata. Nie wiem, co ja mam zrobić? A tak, reperować geny. Reperujemy geny. Uciekamy.
A, było blisko! Nie tak łatwo upiec dzika. No nie. O no. Dwa. Masz z nosa.
Przyłóż mu z palety! Przyłóż mu z palety! Przyłożyłaś?
Nie, za...
Oberwał?
nie, był daleko.
A.
Ale było blisko. A! Ale ja oberwałam! A, nie mogę. Ojeju! Weszłam w to!
Naprawiłam tego gena.
Dobrze. Dobra. Pierwsze powieszonko u mnie. Spoko luz.
Ojej, ale cię zamotałam. O, stoi tu. Reperuj swojego gena. Stoi tu.
Dobra.
O nie! Poszedł, poszedł w twoim kierunku, poszedł w twoim kierunku.
A to dobrze czy źle? A.
Bo ty reperowałaś, prawda?
Tak, tak, ja naprawiałam. Chowam się na chwilę.
To poszedł w twoim kierunku. Summerboy mnie uratuje. Ehm, dobra. Poczekam. Teraz reperuję tak, żeby nie niszczał. Nie, nie niszczył się. No i uratował mnie.
No to super. A chyba tutaj przyszedł kat.
Aha. Dobra, leczę go.
Mhm, dobrze, dobrze. Tak, kopnął gena. Sobie poszedł.
Jak zwykle. Dobra, był koło naszego gena też. No tak, biegnie tu. Biegnie za mną. No, biegnie za mną. Nie! Ale dałam się głupio złapać. Dobra, reperuj swojego gena, bo jest daleko.
Mhm, dobra, dobra. Pewnie teraz tu przyjdzie.
Poszedł do Summerboya najpierw. Chyba.
Tak?
Przynajmniej jak ja patrzyłam, to wykierował tak w tym kierunku.
Aha.
Dobra. Jakby co, to ja wiszę.
Dobra. Biegnę. Biegnę na ratunek.
A jestem. Widzę cię, widzę cię. Widzę cię. Trzymaj się, trzymaj się, proszę cię, trzymaj się.
Trzymam. Dobra, wyleczę.
Dobra, rozglądam się, rozglądam się.
Ja też się rozglądam i...
Summer Boya złapał.
Summerboya złapał. By nie patrzeć Summerboya.
Dobra.
Dobra, teraz ja.
Teraz ty mnie napraw.
Teraz tu przybiegnie.
Da, dzięki. O nie, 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 nie. A tak? No, tak. Dobra. O, tu jest gen w środku, kurczę.
Tak, tak, tylko że już biegnie tu.
Przeszedł koło mnie, przeszedł koło mnie. Uwaga, minął, minął ten budyneczek.
Dobra. Dobra, trzeba go uratować. Ja idę.
Dobra, to ty go uratuj, ja spróbuję naprawić.
Dobra. Biegnę.
Ja akurat mam tego technika, to tak będę cicho naprawiać. Więc może się nie zorientuję.
No nie! On się wyglował jeszcze. Chyba. Czy już przeszedł do drugiego czasu? Nie, biegnie tu! Biegnie tu za mną. Biegnie za mną, biegnie za mną! O nie!
Uda ci się, uciekniesz.
Hmm. Nie to! Nie udało mi się. Sorry.
Wigluj się, wigluj się!
Wigluję się. Ale jest w pobliżu hak.
A, dobra, trudno. On pewnie tu idzie, on pewnie tu idzie. Na mordkę mu wyszłam. O nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie no, no już po mnie. Nie no, żegnam wszystkich bardzo serdecznie, niestety. Kat nie pokonał. I właśnie dlatego dwa versus osiem było lepsze od normalnej rozgrywki takiej podstawowej. Bo tam nie było kata.
No, zdecydowanie tak było.
Dobra. Dobra, ludzie, kto jest za tym, żeby skasować kata z Dead by Daylight? Dead by Daylight? Ręka do góry. Łapka do góry. O, łapka do góry. Kasujemy kata z Dead by Daylight. Petycja do twórców Dead by Daylight. Kasujemy kata.
Dobry dowcip. <laughs> Dobra.
Dosyć kata! Precz z katem! Dobra. No to na dzisiaj to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeśli tak, to dajcie mu łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem. No to cześć.
Cześć, do zobaczenia!